Fucking whistle. Fucking whistle. Fucking whistle. Fucking whistle.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, jak pamiętacie, Topcrafta, lecz to się nie nazywa już Topcraft, tylko mc.serwerygb.pl. Jak widzicie, zaczynam od początku, bo była nowa edycja. Tu mamy bodajże enchant na 30. Tak, zgadłem. Mamy oczywiście tutaj na jedynki. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy, bo nie grają kowadełka, czyli będziemy mogli sobie naprawiać. Co tu mamy? Aha, tutaj będziemy mogli wymieniać na różne z tego, z netheru na przedmioty, jak widzicie, bo chyba tu netheru nie ma właśnie. I takie coś będziemy mogli wymieniać. Okej. I zobaczmy jeszcze tu. To chyba są itemy potrzebne na gildię. Tak, refile, TNT, glowstone. Aha, slime ball, emeraldy, BL, co? Nie wiem. Bloki węgla, bloki diaksów, bookshelfy. No dobra, no to zaczynamy podróż. Pierwsze co, losowe TP. I jakie mamy kordy? Dobra, niech będą. Zaczniemy. Najpierw drewno jakieś wykopiemy. Bodajże z tego, co słyszałem, to już nie ma takich lagów jak wcześniej. Bo wcześniej to były straszne lagi. Nie szło grać, tam nagrałem niby, ale to nie było to samo co na przykład jak jest teraz 100 online, to wtedy by się nie dało nagrać, bo za wielkie lagi były. No jak widzicie, teraz nagrywam i normalnie mogę grać. Wkopiemy się na poziom 15, myślę. Wykopiemy dziurę. Będę planował raczej stworzyć gildię. Zobaczę może z kolegą. Lub też dojdę do jakiejś gildii. Będzie musiała ona być ogarnięta. Więc zobaczę, ale raczej stworzę swoją. Bo jakoś nie będę chciał nagrywać wśród nieznajomych. <clears throat> Nie będę się chwalił czymś, czym nie ma.
Dobra, jeszcze trochę pokopiemy tego drewna. I myślę, że będziemy mogli się wkopywać. Ile mamy? 18, dobra, niech będzie. No to jedziemy w dół. Najgorzej będzie, jak lawa nam się pod nami wpieprzy. O, pięknie pisze, na co trafiliśmy. Co to jakiś timer tam jest? Nie czaję, ale spoko. Dobra, jedziemy w dół. Czy ja już mam 40 level? Niech będzie. Piesek.
Nie, nie będę cicho.
Okej, jaki mamy poziom? 52. Węgiel mamy. Myślę, że pierwsze co to zrobię, byle jaki kill off i pójdę go zenchantować. O kurde. O kurde. Uhu. Musimy tak zrobić. Cyk, cyk. Ktoś się robi. Dobra. Zapomniałem Skype'a wyłączyć. Okej. Zrobię dwa. Bo jeszcze zrobię dwa. Gitarka. Nie wiem, czy go kopię. Tak. O, żelazo już jedno. No, już niedaleko nam zostało. O, 18, 17, 16, 15, dobra. Ja teraz kopię lekko tą dziurkę. I od razu pójdę na tego respa, zrobić sobie ten kill off. Zenchantować znaczy. Set home'a tu pieprzniemy. Szybkiego. <clears throat> Chcesz rangę youtuber? Nie, nie chcę. Okej, to cyk, cyk, pyk, pyk. Dobra. Set home. Chyba jest tu dalej to. Tak. I spawn. Co proszę. Blok złota, perła endermana, patyk. Heh. O kurde. A to ci cwaniaki. Czy nie ma tak łatwo, ja? To jak? To teraz bookshelfy też nie dropią z tego. Nie, dropię, dobra. Dobra, dropię, dropią. To enchant sam stworzy zaraz.
Złoto, perła, patyk. Szacun. Ale to ja chyba spróbuję dropnąć diamentowy. O, jeszcze jeden diament. Złoto, żelazo, perła. O, jeden diament. A są cztery. Uuu. To już mogę się nazwać pierdolony bogacz. Okej, perła. Nie wiem teraz, czy blok złota, czy zwykłe złoto. Chyba blok właśnie. Okej, cyk, cyk, pajacyk. Ryk, rym, cym, cym. Patyk mamy. Pyk. Po 10 sekundach, czyli nic się nie zmieniło standardowo. Okej. I jedziemy. Gdzie? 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 Tu. Tak jest. Zenchantujemy sobie to. No i pięknie. 4, 3, 3. 4, 3. Coś pięknego. Niech będzie. O. Nie takie złe. U. U. A co to takiego nam dropło fajnego? Proszę. <laughs> Drewniane, ale by był i będzie fajny. Na początek. Łódka, po co mi łódka? Kurde, tu ją jeszcze wyrzuciłem. Dobra, zrobimy z dwie skrzyneczki. Myślę, że mi tu na początku jeszcze nikt nie wbije. Nie zabije mnie tak szybko. Stejki. Pyk, perełka tu. Co jeszcze? To możemy na razie tu schować. To też. To. Piasek, iron zostaje tu, bo to nam dropi wszystko. To, co nam dropi, to poustawiam sobie to na dole, żeby mieć posegregowane fajnie. To też na razie tu, to też. No i to też przecież kazałem. Okej, tak, tak, tak. Dobra, pochodnia jedna. I teraz. No i się zaczął. Glowstone dropi. No to gildię stworzę sam. Obsa dropi. Uuu. Coś pięknego. Wszystko już dropi. Slime ball. No to lightowo gildię zrobimy. Serwer mi się bardzo podoba. To jest jeden z lepszych serwerów według mnie. Szybki exp, szybkie wszystko. Coś pięknego. A nie nudne kopanie, dropienie tego złota, kurde. Tak to tu klepy mogą wyglądać zaiście.
To trochę mi już ciemno jest. Torcza postawimy. Książek ile potrzeba? 45. Nie, no tak, ogólnie. A po 15 jak rozłożymy to spokojnie to zbudujemy. Znaczy zbudujemy, no zrobimy enchant. <clears throat> No i jedna książka jeszcze potrzebna ogólnie na same te kopanie. Chwila, nie wiem, czemu mi nie dropi właśnie teraz książek. O, dropi, dobra. <laughs> Nic. Jak wygląda nic? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Wow, ale teraz złotem zaszalało. Jabłka dropi jeszcze. Uuu! Zaraz koksy porobimy. Cyk, już jakiś tam armor. Dobra, perełki, cyk. Tu perełeczki. Tu obsa. Piasek. Złoto to robimy tak. Pyk. Pyk. O. Czy mi nie pykło? O, cyk. Cyk. I jeszcze na sam koniec to. Kurde. Teraz po jednym, no. Zrobię sobie już koksy. 3. 3. Co tu jeszcze możemy schować? To. To strzały dropi, nici dropi, o kurde. Aha, miałem sobie te całe ekuły zrobić. Okej. Tak. To ciężkie, jakby trochę szybciej dropiło. Więc sobie ten enchant zrobiłbym, już robił sety, miecze. Jak na razie to te slime balle potrzebuję. Bookshelfy, bloki diaksów, złota chyba. Nie pamiętam. Trochę za wielka według mnie jest ta skala. Multiplayer. Taka mi wystarczy. Ślepy nie jestem, więc doczytam się. O, już prawie. No, jeszcze tak 3 książki i to będzie gitarka. Ależ tu ciemno. Tutaj lepiej sobie tak zrobimy, żeby nikogo tu nie kusiło do nas wchodzić.
No kurczę. O, jest dobrze. Ale <laughs> drewna nam nie starczy, nie. Dobra. Jedziemy w górę. Hop, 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 hop. O kurde, ale głęboko. To jest 50 poziom. Uuu. Dobra. Kurde. Siekierkę mogłem zrobić. Tutaj szybko zrobię. Co wyrzucimy? To. W sumie mogłem tak zrobić. Chodź tu węgiel. Patyki dwa potrzebujemy. Cyk, cyk, cyk. Nie, to mi już nie jest potrzebne. Aha, miejsca nie mam. Strings wywalimy. Ale ciemno. Nie lubię, jak jest ciemno. Nic nie widzę później. Tyle drzewa, nie wiem, które wybrać. Dobra. Ile mamy? 27. Będzie tyle. Jeszcze nam trochę brakuje. 16 bodajże mi wystarczy, będę miał kolejny stack. Jeśli dobrze liczę, to... O. Home. Ciśniemy, ciśniemy do home'a. Okej, to tu wykopiemy. <clears throat> Pyk, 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 pyk. Kurde, no przecież. Ale jestem imbecyl. Jeszcze to zrobimy. To było zawsze tak i to tak. Dobrze myślałem. Co by tu wyrzucić? To, bo po co nam to? A, no. I mamy tu miejsce na przykład. Ja może zacznę od tego bookshelfów. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Teraz tu jest środek.
Siekierkę możemy też sobie zrobić. Pyk. Gówna. Gówna. Na tym serwie to są gówna same. Gówno. I gówno. Dobra, zaraz zrobimy jeszcze. Tylko najpierw pochowam do skrzynek to, co nie jest mi potrzebne. Tak, tak, tak. Pyk. Emeraldy dałem. To tu. To tu. To, to. TNT. Już kolejne mam. Koksy też na razie nie są. Diamenty, dobra, dałem je, to już nie będą. O, lag. Dobra. Odlagowało się. Pyk. Czyżby dwa koksy? Kurde, mogłem nawet to zrobić, ale dobra. Dobra. Aha. Dobra, to jeszcze trochę pokopię. Zrobię sety tylko i na tym zakończę odcinek. W następnym założę gildię już. Może z kolegą, może sam na początek. Już tam będę ogarniał mniej więcej coś. Na razie to jest takie nudne, zwykłe kopanie. Ale was wprowadzę do tego, że zaczynam znowu grać. Więc jak ktoś chce grać, to niech pisze. To gildia się powiększy przynajmniej. Niech napisze w komentarzu oczywiście, bo Skype'a to mogę później podać lub TS-a, ale raczej TS-a, bo na Skype'ie później mi za dużo osób spami. Że ostatnio tak miałem 28 osób dodało mnie i po prostu każdy chciał gadać, a ja nie miałem czasu na to. I dlatego wolę, jeśli na TS-ie byśmy gadali, wtedy wszyscy gadają razem, a nie, że ja muszę z każdego dodawać i osobno gadać z nim. Dobra, to chyba już wszystko. Teraz zrobię te sety sobie. Wracają diaksy, idą stringi. Stringi, stringi. Okej. Slime już są, więc tak. Ja tak zrobię. Slimy to. Bloki tego muszą być przecież. To co ja to marnuję? Glowstone. Bloki złota, więc musimy to jakoś wykombinować.
Dobra, jest 20. Bloki diaksów też. Więc już zaczynamy robić. O, pięknie. 18. Pamiętam, co tam jeszcze pisało. O TNT na pewno. Aha, refile. Dobra, to później zrobię. Miałem to zrobić. Aha, sety miałem zrobić i to wszystko. Dobra, to tutaj pokopiemy trochę tych diamentów. Sami widzę dużo dropi. Się przyda na gildię oczywiście. Kiedyś była stoniarka i stoniarka Opsa też była. Generator Opsa, o tak to się nazywało. Ciekawe, czy to do teraz jest. Będę musiał zobaczyć, popytać się ludzi na tym serwerze. To wiedział przynajmniej. Dobra, 30 diamentów, 33 teraz. Pyk. Klata. Hełm. Buty. I zobaczymy, co nam będzie wchodzić. O, kurde. Ale się majtłem. Nie ten level klikłem, Boże. Unbreaking. O! Niech będą te thornsy. Mnie to nie obchodzi. Rodka to jest unbreaking. Kowadeło by się przydało. Cyk, cyk, cyk. Co jest z tą myszką popierdoloną? Co ja chciałem? To z tym. Na odwrót. Lub to właściwie nie musi być to. To w ogóle nie. Nie tak, na odwrót. O, właśnie. Teraz budki ściągamy. To też. Zobaczymy, co nam wejdzie. O, pięknie. No dobra, niech na razie to będzie. Dobra, nic, żegnam się z wami w tym odcinku. Następny, tak jak już mówiłem, będę raczej zakładał gildię. Więc jak coś, to pisać w komentarzach. To gildię złożymy razem. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, zostaw łapkę i suba.